W niezwykły sposób mieszkańcy gminy Sułkowice oraz zaproszeni goście uczcili w niedzielę dwieście czterdziestą drugą rocznicę Bitwy pod Grobami, będącej jedną z potyczek Konfederacji Barskiej. Uroczystości rozpoczęły się od przemarszu barwnego korowodu spod tablicy upamiętniającej bitwę, jaka znajduje się w Harbutowicach. Uczestniczyły w nim poczty sztandarowe ochotniczych straży pożarnych, uczniowie gminnych szkół, a także członkowie stowarzyszeń działających na terenie gminy. Po blisko godzinie drogi i dotarciu do kaplicy Michała Archanioła wzięli oni udział w mszy świętej upamiętniającej bohaterów walk sprzed niemal dwóch i pół wieku.
Zgromadziliśmy się na tym świętym miejscu, aby modlić się w sposób szczególny za naszą ojczyznę.
Według wszelkich doniesień i, i źródeł historycznych wojska konfederatów barskich miały zgrupowanie tutaj nieopodal tego lasu. Wyruszyły w kierunku Lanckorony i napotkały na zgrupowania rosyjskie i tutaj w tych lasach rozegrała się bitwa i w tych lasach zostali konfederaci barscy pochowani.
W niedzielne popołudnie na mieszkańców czekały również inne atrakcje służące przede wszystkim integracji miejscowej społeczności lokalnej.
Jak co roku od kilku lat organizujemy majówkę, która to ma przypominać mieszkańcom gminy Sułkowice o tym historycznym wydarzeniu. Zapraszamy nie tylko naszych mieszkańców, zapraszamy również mieszkańców okolicznych gmin. To miejsce leży na styku trzech gmin i trzech powiatów.
Po mszy gospodynie przygotowały piknik, w którym promujemy swój kapuśniak. No nie chcemy być gorsi od Sułkowickiej Chrzanówki, więc mamy ten kapuśniak, mamy yy, kiełbaski pieczemy, ciasta, ciasta różne.
Sołectwo Harbutowice zawsze angażuje się w takie inicjatywy społeczne, jaka jest tutaj dzisiaj. To w ten sposób nasza miejscowość żyje. Ta impreza już się wpisała w coroczne obrzędy w naszej miejscowości.
No jest wesoło, po prostu współpracujemy, są zaproszeni z całej gminy i poza gminy różni goście. Co rok jest coraz więcej.
Naprawdę warto jest odwiedzić naszą miejscowość. Przede wszystkim jest perełką w gminie Sułkowice.